Mamy stworzyć bohatera? Zaraz, zaraz, co? No ale po co?
Żebym znów miał z kim walczyć. Minion, jestem złoczyńcą bez bohatera. Yingiem, który nie ma Yanga. Toreadorem na korridzie bez byka, a to znaczy, że moje życie nie ma sensu. No, spytaj mnie, jak się do tego zabiorę. No pytaj, jak?
Jak się pan do tego zabierze?
Otóż wszczepię komuś, komu jeszcze nie wiem, moce Metromena. I wyszkolę tego kogoś na nowego obrońcę Metro City. Tutaj, tutaj, chodź! A na koniec zmierzę się z tym bohaterem w legendarnym pojedynku dobra i zła. I znowu wszystko będzie tak jak kiedyś, kiedy moje życie było beztroskie i różowe. Przyjrzyj się, Minion. Oto wdzianko Metromena. Przyjrzyj się. No i co widzisz?
Łupież?
<laughs> Tak. Z jego DNA. A ja uzyskam z niego dostęp do wszystkich mocy Metromena.
Sir, moim zdaniem to jest bardzo zły pomysł.
Tak! To bardzo, bardzo zły pomysł, na który wpadłem dla dobra zła!
Ale ja mówiąc zły, miałem raczej na myśli, że... Okej, że może się wydawać dobry dla sprawy zła, ale tak na dobrą sprawę to jest po prostu zły.
O, nie wiesz, co jest dobre dla zła. Dobrze, mamy tylko jedną dawkę. Musimy znaleźć odpowiedniego biorcę. Kogoś wielkiego sercem i duchem.
Szczepienie.
Kogoś, kto przedkłada dobro innych nad dobro własne.
Co to za okropny dźwięk?
Wszystko wskazuje na to, że wydobywa się stąd, sir.
Olo?
Raczej halo?
Halo? Lepiej.
Bernard, tu Roxanne.
Tam Roxanne.
Dzięki za wczoraj, zainspirowałeś mnie.
O, ja tobie też dziękuję.
Czas postawić się Megamocnemu i pokazać, że nie damy sobą pomiatać.
O, serio? Ależ to słodkie.
Mówię ci, niedługo go dopadnę.
Aha, a mogę spytać, skąd ta pewność?
A, sir?
Bo właśnie znalazłam jego tajną bazę.
Jak ona znalazła moją bazę? Ale jak znalazłaś jego tajną bazę?
Bo tylko jeden budynek w mieście ma na dachu atrapę obserwatorium.
Okej. Nie ma szans, żeby znalazła tajne wejście.
Na wycieraczce jest napis tajne wejście.
Minion!
No bo zapomniałem, gdzie jest.
Pozna nasze mroczne sekrety! Po kim ty masz takie wodogłowie?
Co?
Co? A nie, nie, nie ty, Roxanne, nie, tak sobie krzyczę na urnę matki. Nic nie rób, zaraz przyjadę.